Czym jest sepsa? Zestaw objawów spowodowany przez bardzo gwałtowną reakcję organizmu na stan zapalny, na zakażenie. To nie jest taka pojedyncza jednostka chorobowa, a właśnie zbiór objawów i reakcji patologicznych powstających, gdy, gdy nasz organizm odpowiada na zakażenie drobnoustrojami. Nie jest to zaraźliwe, no ale trzeba pamiętać, że można zarazić się tym, co na przykład mogło wywołać sepsę. Zacznijmy oczywiście od tego, że nasz układ odpornościowy, immunologiczny, gdy coś nas atakuje, czyli na przykład mikroorganizmy, wtedy reaguje i zwalcza zagrożenie. Oczywiście wówczas mamy stan zapalny, nieprzyjemne objawy, czyli na przykład gorączkę, obrzęki, które oczywiście często próbujemy mm, zminimalizować, ale trzeba pamiętać, że są one objawem, że nasz organizm walczy i zwalcza to zagrożenie. Tylko że dopóki ten stan zapalny jest, można powiedzieć, miejscowy, to nie ma zagrożenia takiego większego dla naszego ciała. Ale gdy taki stan obejmie całe nasze ciało, kiedy ten nasz układ odpornościowy, immunologiczny, można powiedzieć, zaczyna walkę w całym naszym organizmie, wtedy może dojść do dużego zagrożenia i wtedy może dojść do sepsy. Ponieważ układ odpornościowy, który atakuje te zagrożenia, na przykład rozprzestrzeniające się przez układ krwionośny, atakuje je w całym organizmie, niestety może zareagować zbyt mocno i to zwalczanie zagrożenia wszędzie niestety również przełoży się na ataki na nasz organizm, co oczywiście jest tą najgorszą opcją i niestety w takim przypadku można powiedzieć, że nasz układ odpornościowy, atakując to zewnętrzne zagrożenie, które już obejmuje dużą część naszego ciała, również atakuje tak, z tak dużą mocą, że obrywa również nasz organizm. Sepsa może być wywołana bakteriami, grzybami, najrzadziej wirusami. I tutaj wyróżniamy sepsę szpitalną i sepsę pozaszpitalną. Sepsa szpitalna no to jest duże zagrożenie, ponieważ najczęściej dotyczy osób już osłabionych. No raczej nie idziemy do szpitala, kiedy wszystko jest z nami w porządku i wtedy niestety ona atakuje organizm już osłabiony. Niestety sepsa pozaszpitalna również jest niebezpieczna, ponieważ ma ona najczęściej bardzo szybki przebieg i tu należy szybko reagować. Takie pierwsze objawy to gorączka, nudności, pogorszenie samopoczucia, bóle mięśni i stawów. No ale niestety te objawy są dosyć często spotykane również przy innych problemach. Później zwiększa się częstotliwość oddechu do ponad dwudziestu na minutę, tętno powyżej dziewięćdziesięciu, temperatura ciała poniżej trzydziestu sześciu stopni Celsjusza albo powyżej trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza, dreszcze, duszności, obrzęki i inne. Ale to już jest czas, kiedy musimy naprawdę szukać pomocy, ponieważ sepsa stanowi bardzo duże zagrożenie dla naszego życia. Zwłaszcza ta ostatnia, najbardziej zaawansowana postać, czyli wstrząs septyczny. Kiedy to można powiedzieć, to bronienie naszego organizmu jest tak silne, że zaczynają obrywać nasze układy, nasze organy wewnętrzne. No i niestety ta walka wygląda w ten sposób, że to nasze ciało jest tak mocno atakowane, no że już jest bardzo, bardzo źle. Coś bardzo niebezpiecznego, coś, co naprawdę stwarza realne i gigantyczne zagrożenie. Oczywiście tutaj nie próbujemy sami tego rozwiązywać. Udajemy się po pomoc do specjalisty, ponieważ tutaj nie mówimy o godzinach, tylko często już mówimy o minutach, które mogą dużo zmienić. Więc jest to coś bardzo niebezpiecznego, o czym musimy pamiętać, ale o tym chyba myślę, że w najbliższych dniach, już od kilku dni dużo się mówi. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.